No siemaneczko, ja jestem Mrkrzemyk i dzisiaj wasza upragniona prezentacja gospodarstwa. Siedzę sobie wygodnie, jak możecie zobaczyć na łóżku, odpoczywam. Kotek też odpoczywa ze mną. A dzisiaj wasze upragnione pokazanie gospodarstwa, jak ja tu żyję, co tam u mnie, jaki dobytek jest, takie tam inne. Nawet butle mamy. Na sprzedaż ktoś chce kupić, tanio polecam. No co, ruszamy, bo się wygodnie siedzi na łóżku, starym łóżku i przechodzimy. O, możecie sami zobaczyć graty, rowery, takie tam pierdy mamy. Wiecie jak to jest, kurde, na wsi. Wyrozrzucane wszystko. Idziemy sobie do ogródeczka może najpierw. O, takie tam rzeczy możecie zobaczyć. Tutaj wszystko rośnie, nie chce mi się wchodzić. Kwiatuszki, tam jakieś truskawki rosną, cebulka, pietruszka. Wszystko, co możecie zobaczyć, Mrkrzemyk posiada. Pomidory tak samo wsadzone. O, nie chce mi się tam wchodzić, bo jest przestawione. A może duknę. O, tak zrobimy. O, jak gorąco, nawet tam nie wchodzę. Widzicie, tu trzeba je podlać pomidorki, bo żeby urosły, były dobre, smaczne. Dobra, my to przykryjmy. I to jest ta pierwsza przyczepa. Na naszym gospodarstwie jest taka, to jest przerobiona z auta. To było auto po prostu. Jak sami możecie zobaczyć, tam jest nawet napęd, tylni most. Było to auto, ale została przerobiona na przyczepkę, na przyczepkę, nie? Auta przyczepka, pakę. Druga szklarnia, którą w tym roku zbudowaliśmy, miałem ją nagrać, ale nie nagrałem. Tam ładnie zboże rośnie, dosyć duże, to jest zimowe tam daleko. Trawa i jesienne, i wiosenne zboże. Ładnie rośnie po tych deszczach, muszę wam powiedzieć. Tutaj oczywiście łada. Przejdziemy się od góry, no, potem wrócimy. Łada na złom, druga stoi, jeszcze się naprawi, ale już niedługo. Tu jakieś sterty drzewa mamy, możecie zobaczyć. Sterty drzewa, nic więcej. Nawet tam nie podchodzę. Tam pole wujka obgrodzone, bo dziki żreją. No i co? Tak sobie tutaj żyję. Nawet tu ładnie wam powiem. Kurczaczki, możecie zobaczyć, się wykluły. Jedna kura, tam jest druga, jedne chodzą już luzem. Mrkrzemyk ma dobytek. Mam 4 psy i tutaj jeden, tam drugi, to trzeci traktorem. Tam jest czwarty leżący. Co wam mogę jeszcze pokazać? Kolejny piesek. Kolejny, chodź. No chodź, pokaż się. Pokaż się, jaki ładny jesteś, lisek. No, dzisiaj przyczepka oczywiście druga, przecież tą przyczepkę znacie. One były takie, te przyczepki, ale my sobie ją przerobili troszkę większą. Więcej wchodzi rzeczy. To jest te przyczepki standardowe, nawet nie wiem za bardzo. Musiałbym pokazać tabliczkę.
Takie przyczepy macie i dorobione sobie na kółeczko, żeby nie szarpać się z tym. Kolejny pies. Oczywiście znana trzydziecha. Kto jej nie zna, to wiecie. To ją poznacie jeszcze, nie będę wchodził, bo odpoczywa. Kosiłem trawę dla zwierząt, zbierałem, przewracałem, zgrabiałem. Sadereczka. Jakaś taka Akpil, wymalowana zielono-żółta. Wszystko bezpiecznie, wszystko porobione. Toczki, kiszonka jakaś tutaj leży, rozwalone syf, bo to wiecie, na bieżąco się bierze. Wózek, o 20 lat ma. O, koty się będą bić. Ten to jest domowy kot, ten czarny. On się lubi bić. Poczciwa, poczciwa Audisa 80. A4, B6, jedna, druga pojechała. Kolejny piesek. Coś spokojny ostatnio. Nie wiem dlaczego. No, szybka zmiana baterii, bo nam siadła. Musiałem iść, dobrze zobaczyłem, bo bym nagrywał bez pewnie baterii. Co jest? Ktoś się bawić, nie? Normalnie. Tu mamy przewracareczkę dzisiaj użyta w akcji. Każdy ją zna. Standardowa taśmówka. Trzeba będzie zęby podmieniać, nasmarować troszkę. Opryskiwacz tak samo każdy zna. Chociaż sam nazwy nie pamiętam. Ale używany już dzisiaj, ostatnio na opryskanie zboża. No i Volkswagen T3 w bardzo dobrym stanie, polecam. O, chociaż lakier schodzi, o kurde, tego to nie widziałem. Trzeba będzie przemalować czymś. Takie to sprzęty Mrkrzemyk posiada. O, opony, sterta oponów, niektóre dobre, niektóre no śmietnik do wywożenia. Tutaj nie byłem. Tam są półeczki, jak widzicie sami. Takie tam pierdy. Dwie stajnie. Tutaj siedzą krówki. Pokażę jeszcze dobytek dzisiejszy, normalnie wczorajszy nawet tam powiem. Kosiareczka Z120. O Jezus. Zarąbane wszystko. Nie wiem, 124 czy tam 200, 224. O jest, kosiarka 119Z, kosiarka rotacyjna. Bardzo fajna, ale była już remontowana, bo przyrąbali my. To się złamało całe tu, trzeba było wymieniać i tryby poszły w środku, więc była już remontowana, więc nówka sztuka nieśmigana, troszkę powyginana. Brony oczywiście standardowe trójeczki rozkładane. Trzydziecha jedzie z nimi, nawet na piątce daje radę. Trzeba będzie tylko wymienić gwoździe, bo są już trochę tępe i słabo bronuje, lekko, płytko. 30 już widzieliście, jeszcze raz wam pokażę. Jakaś piękna 30. O, miałem do tej stajni wejść, wam pokazać. Trawa, widzicie, już gotowa, ukoszona, troszkę ukosiłem. Trzeba będzie babci to trochę zawieźć. Tam jest kolejny piesiur. Desek od podpałek, parzoki, nie parzoki, tam jest wszystko. Chodzimy do stajni. Nie będę za bardzo wchodził i nowy nabytek, pokażę, czekajcie.
O, nowy nabytek. Nie jestem widać. Ostatnio się wczoraj, czy przedwczoraj się odsieliła, więc młodziutka. To jest jej matka, to jest córa, tam jest stara. I tam mamy świnie. O, tu mamy świneczki. Sobie śpią smacznie. Dwie. No i jak widzicie, nie? Krowy. Tutaj trzy, u babci czwarta. Tutaj piąta. Tutaj cztery, u babci piąta i u sąsiadki nasza jest szósta, bo nie było miejsca. A chciała się pozbyć ona, to sobie wzięła, więc 6 krów mamy. Jeszcze się zająć przynajmniej, nie nudzę się w domu. Tam są kury, nie będę wchodził. Tylko wam pokażę. Pokażę wam jak to ino wygląda. Takie coś, o. Zrobione kury tam sobie siedzą. To jest miejsce na zboże, różne wiaderka takie tam, sąsieki. Trochę wchodzi, z kilka ton. 4-5 ton tam zboża wejdzie. A reszta się trzyma pod wiatą, podworkami. Co to mogę jeszcze pokazać, kurde. Tu widzieliście? O, tu jakieś na króliki były. Tu było na króliki. Tutaj stoi jeden wóz, drugi stoi u babci. Tam jest pług, który widzieliście już w akcji. Kultywator tak samo widzieliście. No i gnojowa, nie? Musiał się podkopać, bo było za wysoko i nie dostawał. Podkopał się cyklopem i dostał do gnoju. Tam nic ciekawego nie ma, tam jest tylko paryja. Deski to ona. Tu jest, mamy wannę. Chcesz być na kamerze? Chcesz być? Wodę mają. Tu jest wanna, trzeba będzie wyczyścić, bo już jakaś kaczka się wykąpała, nie zakryłem. O, kaczki oczywiście. Od pierona tych kaczek, kurde, tego wszystkiego, na tego nie idzie policzyć, bojlery, wszystko tu jest. Jeszcze raz najpiękniejszy traktor na świecie to Szczydziecha. No i chyba tyle wam pokazałem. Tak sobie tutaj żyję. Koty, wszystkie psy chodzą zgłodne. Chociaż nie wszystkie. Poza tym to tyle no. Cieplutki dzionek dzisiaj 25 stopni, 20 w tych granicach. Coś jeszcze trzeba porobić. Tutaj jeszcze wam pokażę wam, jak się paryje zasypuje. A możecie zasubskrybować kanał Mrkrzemyk. Tutaj gdzieś przycisk będzie. Zasubskrybować. Jak sami możecie zobaczyć, to jest paryja. Różne śmieci, trawy, to wszystko trzeba zasypać. Zasypaliśmy tak już sporo, patrzcie, tu jest jako głęboko. A było gdzieś dotąd, tak jak tutaj te drzewa rosną, były tak tutaj drzewa, tak dotąd, i tutaj tak samo drzewa rosły, więc już tak wśród tego zasypaliśmy. No i tyle no. Łapeczki zostawiajcie, subskrypcje.
I to tyle. Jak będzie coś chcieli więcej pokazać wam, to wam pokażę. Szybko jeszcze lukniemy na garaż i dużo drzew u Krzemyka rośnie, jak sami widzieliście na Kamykowie. Ładnie zielono. Beczka z wodą, 3 beczki stoją. Czasem jakieś nowe zakupy, jakąś przyczepkę bym sobie kupił, siewnik i tam inne jakieś wędki, to lubi na ryby jeździć, ja też. Sprzęty, klucze, syf, kiła i mogiła, trzeba posprzątać, kiedy nie ma czasu. Może jakiś vlog w sprzątaniach, kto wie. No a jest tu syfu, trochę trzeba złom wywozić, krzesełko, usiąść sobie można. No i to tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, oglądajcie poprzednie odcineczki, jakie tam są na kanale, różne wrogi, gry. A ja uciekam nagrywać coś dalej. Trzeba trawę jeszcze babci zawieźć. No i trawę skosić, nie? Bo dużo się zrobiła. Na razie.